Siemano, widzowie. Dzisiaj opowiem wam historię, która mi się przyśniła już nie pierwszy, a drugi raz. Mianowicie, mieszkam sobie w bloku, powiedzmy, że mieszkam w bloku, tak? I oglądam sobie film Top 10 znanych osobistości na świecie. I numerem 3 jest taki Rumun, bez nóg, umieśniony, wiecie, sześciu klata, sześciopak. Jedna ręka dojebana, umieśniona, ale druga kompletnie nie jest umieśniona. I nagle coś mnie podkusza, żeby podejść do drzwi i wyjść na klatkę, tak? I tam jest właśnie ten ziomek. On sobie wszedł po schodach i on tam stoi. I zaraz za nim wychodzi jego brat, inny Rumun, inny ziomek. I z jednego z domów wychodzi kolejny ziomek i oni go wyzywają, że ty kurwo, pieniądze, masz pieniądze, coś tam, coś tam. I dobra, on mówi, że nie ma pieniędzy. I w ogóle. I oni go tam wyzywają, że jest kurwa zjebem najgorszym. No i dobra. I tu jest jakby cięcie w moim śnie. Następna scena jest, że ja już jestem w domu, w pokoju, tak? Oni poszli sobie, tak? I słyszę coś na klatce, że jakieś coś. I znowu mnie coś podnosi. I idę sobie do drzwi, patrzę przez Judasza, a tamte ziomy się napierdalają. I niby ten ziomek bez nóg ich napierdala, ale jednak nie do końca i się urywa sen. Ja nie wiem. Pojebane. Dzięki, że wysłuchaliście mojej historii. Trzymajcie się, widzowie. Widzimy się następnym razem. Yo!